W środku dżungli, potężnej dżungli, lew stary mocno śpi. W środku dżungli, potężnej dżungli, lew stary mocno śpi. Cześć, witajcie w lekcji na kanapie. Dzisiaj piosenka, polska wersja piosenki zespołu The Tokens, The Lion Sleeps Tonight, a po polsku bodajże nazywa się W środku dżungli, potężnej dżungli, chyba w środku dżungli, po prostu. Nie wiem, czy pamiętacie, ale ona występuje w jednej ze scen Króla Lwa, bodajże Timon chodzi sobie i podśpiewuje właśnie w środku dżungli, potężnej dżungli, więc ja długo myślałam, że ta piosenka została napisana właśnie do filmu Król Lew. Ale później zorientowałam się, że jest to znacznie starszy utwór, bo z lat sześćdziesiątych i po prostu w Królu Lwie została ona wykorzystana. No to teraz szybka instrukcja dla prawej ręki. Skorzystamy sobie z rytmu harcerskiego, czyli tego naszego dół, dół, góra, góra, dół, góra, dół, dół, góra, góra, dół, góra. Zapis będzie nam sugerował, że na każdy zapisany akord zagramy jeden, jeden taki rytm. Jeśli chodzi o lewą rękę, jeśli chodzi o chwyty, które wykorzystamy, no to będzie tutaj dzisiaj trochę pracy, ponieważ zagramy sobie tę piosenkę w sześciu różnych tonacjach. I nie będziemy przesuwać kapodastera, celowo go dzisiaj nie użyję, tylko popodwyższamy sobie te tonacje, czyli dokonamy tak zwanej transpozycji. Zaczniemy od akordów, które już dobrze znamy. W zasadzie chyba wszystkie dobrze znamy, ale zaczniemy od tych najczęściej tutaj używanych do tej pory. G dur, C dur, G dur i D dur. To są trzy akordy potrzebne do pierwszej wersji. I spróbujmy ją sobie zagrać i zaśpiewać. W środku dżungli, potężnej dżungli, lew stary mocno śpi. W środku dżungli, potężnej dżungli, lew stary mocno śpi. I w zasadzie to jest wszystko, co nam potrzeba, ale to jest tylko ta pierwsza tonacja. Teraz idźmy sobie tonację wyżej, czyli wszystko idzie o ton w górę. A zatem będziemy mieli A dur, D dur, A dur i E dur. I znowu ta sama zabawa. W środku dżungli, potężnej dżungli, lew stary mocno śpi. W środku dżungli, potężnej dżungli, lew stary mocno śpi.
Malutka różnica w głosie już jest zauważalna, trochę nam piosenka poszła do góry, mówiąc w skrócie. Następna tonacja. Pójdziemy sobie o półtora tonu w górę, czyli o do C dur. Specjalnie omijam tonację H dur, dlatego że tam by trzeba się zatrzymać trochę dłużej na wytłumaczeniu pewnych rzeczy, ale C dur, F dur, C dur, no i G dur. Powtarzają nam się te akordy, ale właśnie w odpowiedniej kolejności grane dają nam wyższe, coraz wyższe wersje piosenki. W środku dżungli, potężnej dżungli, lew stary mocno śpi. W środku dżungli, potężnej dżungli, lew stary mocno śpi. Następna tonacja w kolejności. Może już nie będę jej śpiewać, tylko przyjrzymy się, jak tu się, co tu się wydarzyło. Przeszliśmy sobie z C, teraz do D, do G, dalej D, no i A. Następna to E dur, więc mamy E dur, A dur, E dur i H dur. Ostatnia w kolejce dzisiaj to F dur, czyli pół tonu w górę od poprzedniej, którą mieliśmy, czyli od E dur. Więc F dur, B dur, F dur i C dur. No i tutaj jakbyśmy sobie to zaśpiewali, no to już też ta różnica w głosie byłaby zauważalna. W środku dżungli, potężnej dżungli, lew stary mocno śpi. No i w zasadzie gotowe. Mamy sześć różnych wersji tej samej piosenki. Ile głosów, tyle preferencji. Możecie sobie śpiewać w dowolnej tonacji. Yy, oczywiście możecie sobie też wziąć kapodaster i wybrać jedną najłatwiejszą parę, grupę akordów i sobie wtedy ten kapodaster ustawiać na dowolnej pozycji i sobie podwyższać też to. No ale też zachęcam do treningu przechodzenia między akordami, no i wybrania swojej ulubionej wersji wysokościowej i trenowania czy, czy, czy śpiewania razem ze znajomymi właśnie w tej wersji. No to dziękuję i widzimy się w następnej, może nieco trudniejszej lekcji na kanapie. Zobaczymy.